Witam wszystkich serdecznie na kanale Audio Magic. Dzisiaj pokażemy Wam najnowszy produkt od firmy Meze, a jest to model 109 Pro. Zapraszam. Meza to firma najbardziej znana chyba z takich par słuchawek jak 99 Classics czy Empyrean. I choć nazwa 109 Pro może sugerować, że jest to ewolucja 99 Classics, to wcale tak nie jest, ponieważ 99 Classics to słuchawki zamknięte dynamiczne, a 109 Pro to słuchawki otwarte, planarne, więc bliżej im trochę właśnie do Empyreanów pod tym względem. W opakowaniu znajdziemy same słuchawki, jak i kilka akcesoriów, poczynając od pięknego, twardego casea. Znajdziemy w nim dwie pary kabli, 1,5-metrowy i 3-metrowy, oba zakończonymi jackiem 3,5 mm i do tego adapter z 3,5 na 6,6 mm. Jeżeli miałbym wybrać jedną najważniejszą cechę tego producenta, to zdecydowanie będzie to jakość wykonania. 109 Proto Mix drewna orzechowego, cynku, stali magnezowej i wegańskiej skóry. Całość prezentuje się wręcz wspaniale. Opaska na głowie posiada konstrukcję, która sama dostosowuje się do naszej głowy, a welurowe pady są dosyć. Dodajmy do tego luźny pałąk, a także stosunkowo niską wagę, jak te słuchawki planarne 375 g. I mamy tutaj kombo, które sprawia, że po pewnym czasie znika uczucie noszenia tych słuchawek, chociaż nie na długo, ponieważ welurowe pady mają to do siebie, że zaczynają po pewnym czasie grzać uszy. Przechodząc do bardziej technicznych aspektów samych słuchawek. Żeby je podłączyć potrzebujemy kabla, który jest zakończony podwójnym minijackiem 3,5 mm w standardzie TRS i dziękuję za to bardzo, ponieważ dzięki temu będzie o wiele łatwiej poszukać nam innego kabelka właśnie do tych słuchawek. No i nie możemy zapomnieć o przetworniku. Nowy przetwornik planarny od Meze o wielkości 50 mm, w zakresie częstotliwości 5 Hz do 30 kHz, czułości 112 dB SPL i impedancji 40 ohmów. W kwestii napędzania nie są to słuchawki, które nadają się do słuchania bezpośrednio z telefonu, ale mocniejszy dongle czy też średniej klasy DAB w zupełności sobie z nimi poradzi. A jak 109 program? Otóż muszę tutaj osobiście przyznać, że dawno, ale to bardzo dawno, słuchawki nie wywarły na mnie tak dużego wrażenia. Ponieważ jeżeli chodzi o scenę, rozdzielczość, obrazowanie, wszystko to stoi na bardzo wysokim poziomie, jest to jak najbardziej na plus. I w żadnym stopniu nie można tych słuchawek nazwać słuchawkami neutralnymi bądź referencyjnymi. Dźwięk jest naprawdę żywy i barwny. Nie są to słuchawki typowo basowe, które będą masować wam skronie. Basu jest wystarczająco dużo, a przede wszystkim pokazuje się z dobrej strony swoim mocnym tąpnięciem. I szybkim atakiem. Średnie tony to zdecydowana wisienka na torcie, w sumie zawsze była u meze. Kiedy słuchamy instrumentów, wokalistów, wszystko wydaje się takie barwne, dynamiczne. Gdybyśmy tam naprawdę byli, ale jak już powiedziałem, to dosyć typowe u Meze, więc jeżeli podoba Wam się ogólne granie średnicy, to jak najbardziej Meze i wszystkie ich inne produkty, to będzie jak najbardziej dobry strzał. Co mnie zaciekawiło natomiast najbardziej, to góra. Jest to moje subiektywne odczucie, jednak kiedy słuchamy muzyki z typowym build-upem, gdzie zaczyna się on wyłącznie od dołu i średnicy, ten dźwięk jest bardzo napowietrzony, rozchodzi się szeroko. Za pierwszym razem, kiedy to słyszałem, miałem takie... No fajnie, kolejne słuchawki, które zagrają bardzo fajnie, bardzo scenicznie do typowych instrumentalnych rzeczy, ale nie dadzą mi takiego mocnego tąpnięcia do EDM-u. I tutaj się pomyliłem, ponieważ przy dropach wszystko kompletnie się zmienia. Góra miejscami jest dosyć agresywna. Zdecydowanie w wyższych rejestrach mamy dosyć wąską górkę, przez co objawia się ona tylko w specyficznych momentach, ale jednocześnie ta górka dodaje ogromnej mocy muzyce elektronicznej, a także grom komputerowym. W Escape from Tarkov, kiedy sobie chodzę i słucham tylko cichych ambientów, wydaje się, że jest bardzo spokojnie. Po czym dostajecie świsty pocisków lecących w waszą stronę, i te świsty są dokładnie jak. Igwy, które wam się wbijają w uszy, to jest naprawdę... Ciekawe doświadczenie. Jeżeli jesteś osobą, która nie lubi agresywnych wysokich tonów, to może nie być słuchawka dla ciebie, ale jednocześnie wypadałoby to sprawdzić i chociaż dać im szansę przesłuchać je, chociażby w naszym sklepie w Podsumowując, Meze 109 Pro to naprawdę udany model od Meze i jest to drugi personalnie, który stawiam obok Hyphen Edition XS jako parę, którą rozważam dla siebie kupić. Na ten moment kosztuje on 3990 zł, co ponownie pokazuje, że to nie jest ewolucja. 99 Classics, ale jeżeli chcielibyście przed zakupem sprawdzić, posłuchać na różnych torach, na różnych ampach, kampach oczywiście możecie to zrobić u nas lokalnie w sklepie Audiomagic, do którego was oczywiście odsyłam, a także do linku w opisie, w którym znajdziecie link do zakupu 109 Pro. Tymczasem wam, że jak widzimy się przy okazji kolejnych materiałów na kanale Audiomagic. Trzymajcie się i na razie.